My cały czas jesteśmy tym ostatnim wagonikiem, który się dopycha. Zostali pozbawieni tej szansy. To jest totalna niesprawiedliwość, totalny absurd. To jest absurdalny, absurdalny przepis, który jest wbrew założeniom tego urlopu.
A to był tylko pomysł, żeby nauczycieli tak trochę przeczołgać, pokazać, że minister Czarnek wie lepiej niż nauczyciele i społeczność szkolna.
Dziś pierwszego września, dzień, w którym zacznie się ogromny sprawdzian, ale nie dla uczniów, a dla pani Nowackiej i jej resortu, który zapowiadał ogromne zmiany i poprawę sytuacji w polskim szkolnictwie. Jesteście na kanale A to Ciekawe i dziś pomówimy sobie o tych zmianach oraz o wydarzeniach, które są z nimi związane. Jak już jesteście, to po zakończonym odcinku możecie wstąpić na kanał Co Mówią i obejrzeć transmisję z protestu nauczycieli, którzy mieli swoją pikietę pod ministerstwem pani Nowackiej. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie i możemy przechodzić do tematu. Pani Nowacka w swoim najnowszym wystąpieniu na łamach Telewizji Polskiej powiedziała o nowym przepisie, który wejdzie w życie zaraz po rozpoczęciu roku szkolnego. I choć ma pomóc nauczycielom, to w rzeczywistości może w nich uderzyć.
Co tutaj się zmieni?
Wszystko. Nie będzie godzin czarnkowych. Minister Czarnek miał taki pomysł, żeby nauczyciel w ciągu dnia spędzał godzinę dostępności i czekał, aż rodzice przyjdą. Wtedy, kiedy rodzice są w pracy. Zawsze problem do ułożenia tego w planie, a tak naprawdę nauczyciele są dostępni. Każdy z doświadczeniem rodzicielskim doskonale wie, że wtedy, kiedy jest potrzeba kontaktu, nauczyciel się kontaktuje, nauczyciele odpowiadają na wiadomości, organizują zebrania, a to był tylko pomysł, żeby nauczycieli tak trochę przeczołgać, pokazać, że minister Czarnek wie lepiej niż nauczyciele i społeczność szkolna i to znika. Wniosek Związku Nauczycielstwa Polskiego i od pierwszego września nie będzie godzin czarnkowych.
Czy godziny czarnkowe faktycznie były takie złe, jak deklaruje to pani Nowacka? Tak i nie. Patrząc na to, że przez tę zmianę nauczyciele nie będą mieli sztywno ustalonych godzin, w których mogliby się spotykać z rodzicami, to z jednej strony jest to dobra zmiana, bo często dyżury były ustalone na takie godziny, że mało któremu rodzicowi pasowało, żeby wtedy się spotkać. Aczkolwiek niektórzy zwracają uwagę, że przeniesienie tego w strefę nieuregulowaną doprowadzi do tego, że będzie większa presja ze strony rodziców oraz że najzwyczajniej w świecie przyczyni się to do pracy po godzinach. Warto też zauważyć, że ten przepis po prostu przerzuca problem na nauczycieli, a nie go rozwiązuje. Za Czarnka nie było to dobrze zrobione, bo rodzice musieli dostosowywać się do nauczycieli, a teraz nauczyciele będą musieli dostosować się do rodziców. Realnie ta zmiana nie przyniesie rozwiązania problemu, tylko go pogłębi. Zamiast wypracować w tym ministerstwie jakąś dobrą zmianę, to tylko przerzuca się odpowiedzialność. Zamiast naprawić rozwiązanie, które nie działało, pani Nowacka całkowicie je zlikwidowała i z wymalowanym uśmiechem na twarzy mówi, że to dobra zmiana. Nie, nie wydaje mi się, pani Barbaro.
Uśmiech, który jej towarzyszy, nie znika również podczas mówienia o tym wyjątkowym dniu, jakim jest pierwszego września.
Ja bardzo czekam na pierwszego września, bo to jest tak naprawdę dla chyba wszystkich, dla których szkoła jest ważna, taki moment nowego rozdania, nowego otwarcia dla dzieci, bardzo ważny dzień. Spotykają się ze swoją klasą albo jak zmieniają szkoły, z nową klasą i zaczynają przygodę, która będzie im towarzyszyła przez wiele miesięcy. Nauczyciele, mam nadzieję, że chociaż trochę odpoczęli w wakacje, z pełną energią i zaangażowaniem, które jest im właściwa, zaczynają kolejny rok kształtowania, wspierania, budowania młodych ludzi, dawania im takiej mądrej przyszłości. Ja się bardzo cieszę, że szkoła się zaczyna, bo to jest najważniejsze miejsce dla młodych ludzi. Bardzo często to jest to miejsce, do którego myślami wracają przez całe swoje dorosłe życie, gdzie zdobywają nie tylko wiedzę, ale też kompetencje społeczne.
Oj, wrócili pani Barbaro z nową energią. Tylko nie do szkoły, a wprost pod pani ministerstwo, z transparentami mówiącymi o niespełnionych obietnicach, jakie im Tusk wciskał podczas kampanii wyborczej. To wręcz skandaliczne, że z taką pewnością pani Nowacka mówi o zmianach, które mają być dobre, kiedy w Polsce wybuchły masowe protesty. Ciężko patrzeć na to, jak po raz kolejny pani minister oszukuje swoich wyborców. Wątpię, że nauczyciele to puszczą mimo uszu i rozliczą ją przy urnach wyborczych. Oby pani Nowacka nie pomyślała, że te zmiany były tak dobre, że teraz są protesty. To od razu prostuję. Nie, protesty są dlatego, że były one po prostu aż tak chujowe. Wyobraźcie sobie, że ten wywiad był nagrywany przy oknie, z którego dziś pani Nowacka ogląda tłumy protestujących. Jaki to jest kontrast między tym, co mówi, a tym, co odzwierciedla rzeczywistość. Ale dobra, przyjrzyjmy się bardziej, o co chodziło nauczycielom, którzy dziś się tam zjawili.
Teraz była poruszana sprawa no, przepisu, który dotyczy przejścia na wcześniejszą emeryturę, której nie można skorzystać, bo warunki przejścia na tą emeryturę są skandaliczne, natomiast jednocześnie przepis ten odbiera możliwość pójścia na urlop na poratowanie zdrowia, co w przypadku wielu nauczycieli, tu była mówiona kwestia wieku średniego nauczyciela, to jest pięćdziesiąt lat, czyli ludzie, którzy już wiele lat pracują w zawodzie, chcieliby jeszcze dopracować, ale żeby dopracować, musieliby odpocząć, naładować akumulatory, że się tak wyrażę kolokwialnie. Zostali pozbawieni tej szansy. To jest totalna niesprawiedliwość, totalny absurd. To jest absurdalny, absurdalny przepis, który jest wbrew założeniom tego urlopu. Akurat ta kwestia była teraz poruszana, ale i wiele innych kwestii, na przykład powiązanie wynagrodzeń ze średnim wynagrodzeniem w kraju. My cały czas jesteśmy tym ostatnim wagonikiem, który się dopycha. Takie systemowe rozwiązanie załatwiłoby tą sprawę raz na zawsze. A tak zawsze jesteśmy z tyłu, zawsze jesteśmy w ogonie. Obecna podwyżka to jest poniżej inflacji, czyli my znowu zaczynamy odstawać. Ta jednoczesna podwyżka, która wynosiła trzydzieści do trzydziestu trzy procent, jakby dopchała nas, ale Do, tej, do, do, do tych w miarę godnych zarobków, ale znowu zostajemy w ogonie. Tutaj przewodniczący Broniarz mówił, nieprawdopodobne jest to, żeby początkujący nauczyciel, który zaczyna swoją przygodę w zawodzie, miał zarobek, który musiał być, do którego trzeba było dołożyć pieniądze, żeby, żeby osiągnął najniższą krajową. No to jest niewiarygodne. Dzisiaj, dzisiaj ledwo ją przekracza. Coś jest nie tak.
No właśnie, Donald Tusk podczas kampanii wyborczej mówił o podwyżce dla nauczycieli w wysokości minimum tysiąc pięćset złotych do pensji zasadniczej. W praktyce obietnica ta została osłabiona. Ostatecznie wspomina się o trzydziestoprocentowym wzroście wynagrodzeń, ale nie dotyczy on pensji zasadniczej, co związkowcy uznali za niesatysfakcjonujące. Pani Barbara argumentowała to tym, że nie ma budżetu na takie zabawy jak podnoszenie im pensji. To teraz nasuwa się pytanie, po co były te obietnice? Można zwalić na Tuska, że to on obiecywał, a nie pani. Aczkolwiek jest pani z nim w jednej partii, więc chyba ustalacie, co jest możliwe, a co nie. Ale pewnie i tak powiecie, że nie wiedzieliście, że tak mało kasy zostało po Prawie i Sprawiedliwości. Całe szczęście, że na mieszkania dla ministrów się trochę znalazło. Lecz to nie jedyne kontrowersje, jakie towarzyszą zmianom wprowadzonym przez resort pani Nowackiej. Pani Lubnauer, która jest wiceszefową Ministerstwa Edukacji, wprowadziła przepis, który drastycznie zmniejsza próg nieusprawiedliwionych nieobecności. Próg wymagany do klasyfikacji zostanie obniżony z pięćdziesięciu do dwudziestu pięciu procent rocznie przy jednoczesnym utrzymaniu limitu pięćdziesiąt procent na miesiąc. Wiele osób zwraca uwagę na to, że takie rozwiązanie jest dobre, ponieważ będzie to uczyć dyscypliny. Uczniowie będą musieli chodzić do szkoły, bo inaczej nie zostaną zaklasyfikowani, co wydaje mi się, że jest mocną motywacją. Rodzice zwracają również uwagę na to, że zachęci to dzieci do systematycznej pracy i odpowiedzialności za podejmowane przez nich działania. Aczkolwiek jak przy każdej zmianie znajdują się głosy, które stoją w opozycji. Dla dzieci z przewlekłymi chorobami, trudną sytuacją rodzinną czy problemami emocjonalnymi, tak restrykcyjne zasady mogą oznaczać realne ryzyko powtarzania klasy. Drugim argumentem jest to, że przysporzy to po prostu większej biurokracji nauczycielom, ponieważ każda nieobecność musi być usprawiedliwiona i odnotowana, co na pewno dołoży im pracy. Ale przynajmniej nie będą zarabiać tyle, ile im Koalicja Obywatelska obiecywała. Coś za coś. A wy co o tym wszystkim myślicie? Uważacie, że słowa pani Nowackiej o tym, iż likwidacja jej godzin czarnkowych przyniesie jakiś dobry efekt, są słuszne? Bez wprowadzenia własnego planu na rozwiązanie tego problemu? I podzielcie się też swoją opinią co do tego, że Koalicja Obywatelska znów oszukała kolejną grupę społeczną. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, co działo się na proteście nauczycieli, to zapraszam was na kanał Co Mówią, gdzie możecie obejrzeć całą relację prosto z tego wydarzenia. Byliście na kanale A To Ciekawe? Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!